Trzecia generacja narzędzi grupy Orgapack. Tutaj na przykładzie Signode model BXT3-19 pokażemy sposób wymiany noża. Ma to oczywiście zastosowanie również w czerwonych cyklopach, niebieskich Orgapack czy żółtych Strapex. W którymś momencie pracy oczywiście dotrą Państwo do momentu, kiedy nóż stępi się i nawet nastawa dłuższego czasu zgrzewu nie pomoże i taśma nie będzie odcinana. Należy wymienić nóż. Możecie to przeprowadzić Państwo sami. Po zdjęciu bocznej obudowy należy odkręcić nóż. Należy pamiętać, że nóż jest dociśnięty sprężyną, żeby nam to wszystko nie wystrzeliło. Zdemontować śrubę z tuleją noża, nóż i uważać na sprężynę. Gdyby to gniazdo było zanieczyszczone, należy je oczywiście wyczyścić. Nowy nóż po zdjęciu osłony zamontować do łoża. Części zamienne, takie jak nóż czy koła naciągowe, dostaniecie u nas na aukcjach Allegro, ewentualnie bezpośrednio w firmie. Niezwykle istotną sprawą jest inspekcja grubości tulei. Po 400 tysiącach, czasami zdarza się nam cykli, ta tuleja nie trzyma wymiaru tych 3 mm. Należy ją wymienić również na nową w momencie demontażu. My rekomendujemy oczywiście wymianę również razem z nożem sprężyny noża, jeżeli będzie to kilkaset cykli przepracowane, kilkaset tysięcy. Możemy sobie pomóc w montażu, naciskając cały element zgrzewu. Nóż dociśnie się. Możemy wprowadzić sprężynę w odpowiednie miejsce. Śrubę w odpowiednie miejsce. Skręcenie całości odpowiedniej grubości tuleja pomoże nam docisnąć nóż, ale jednak pozostawić możliwość ruchu. Założenie bocznej obudowy i to tyle.